Cześć, z tej strony Trafka, witam was w siódmym już odcinku z serii Minecraft Premierowa Przygoda. No i co? Chciałem wam tylko ogłosić, że jest plan, że na 50 subskrypcji zrobię live'a. Więc myślę, że dacie radę. No a ja zapraszam do odcinka. Wczoraj zrobiliśmy Nether Portal i diamenciki były znalezione i udało się nie zginąć. Dobrze. No to nie wiem. A, dzisiaj miał być enchanting. Tak, 4 obsydianu jest. Dobra. To idziemy na górę. Poszukać skóry, czyli mamy do znalezienia krówki i owieczki, żeby zrobić łóżko, bo dalej go nie mam. No dobrze, damy radę, damy radę. W sumie to nie wiem, gdzie jest spawn, bo nie pamiętam, gdzie się odrodziłem. I w sensie pierwszy raz i jak zginę, to mogę się odrodzić gdzieś na jakimś zadupiu, więc no nie za fajnie. A jedzenia pewnie, że też... O, mam skórę jedną. Jedzenia pewnie, że nie mam. O, jest dzień, dobrze. Dobrze, bardzo dobrze. Dobra, dobra. Konie. Z koni jest skóra. Czasami nawet sporo. Ej, ej, ej. Dobra. Aha. Dobra, to coś źle zrozumiałem. <laughs> Nieważne. Naprawdę myślałem, że to się upiecze. Trzeba było świnie pod... A, no dobra. Już tym trudno. O, jest owca, jest owca. Krócej i cieplej. A, nie zdążyłem. O, druga, druga, druga.
Na hita, wow. Nieźle. Aha, Jezus, trzeba było ją podpalić, dobra. Ile koni, dobra, kilka mogę zabić, nic się nie stanie. Wow, ta wioska robi wrażenie. No, nieźle. Dobra, zginąłem, to było głupie, przyznam. No ale dobra. Gdzie to było? Chyba gdzieś tu się szło? O Jezus, muszę to znaleźć. Przy tym miałem wszystkie itemy prawie najważniejsze przy sobie. Myślałem, że już nie zginę. Jeszcze sam się podpaliłem. No. To było tutaj? Dobra, jest. To jest ta? Nie wiem, czy to jest ta. Dobra, to jest ta wyspa. Już myślę. Dobra, lutujemy tę wioskę. Sorry, nie wiem, czemu tak mało dzisiaj mówię, jakoś tak się... Dobra. Co my tu mamy? Dobra, wydawało mi się, że gdzieś po drodze była trzcina, więc sobie ją zasadzę.
No są krowy, dobra. No to przydałoby się je zatłuc. Nie zgniła i tu jest jeszcze. Masz. Tu jest mięso jeszcze. Zgniłe? Skąd się to wzięło? Dobra, nieważne. Nie ma tu już krów. Dobra, to wracamy. Skóry mamy 10. No nie za dużo. No ale dobra. Myślę, że się farmę uda zrobić. To są krowy. Może by ich nie zabijać, tylko sobie wezmę i je zaprowadzę tam, gdzie chciałbym je zaprowadzić. No jeszcze jedną. Trzy krowy. A czwartą też mogę wziąć. Pszenicę? Jezu, idiota. Chodź tu. Dobra. Mamy już wszystko. Dobra, z czegokolwiek. O Jezu, musicie się tak tłoczyć. Ja próbuję tu was obok.
Dobra, jest. No i super, dobra. Trzeba zrobić na pewno farmę, bo ja tego nie mam nie wiadomo ile. Motyka, motyka. Nie wiem, czy co tak mi dzisiaj mówię. Dobra. Tutaj mamy miejsce, więc tutaj sobie to zrobimy. Przy wodzie. No bo w sumie to inaczej się nie da. Zasadzamy. No i pięknie. Nasion więcej nie mam. Ale to nie szkodzi. I tak się to wszystko rozsieje. Dobra. No to trzeba chyba zrobić enchanting, bo wszystko na enchanting jest gotowe. Dobrze. Najpierw trzeba skraftować sobie książkę. Nie pamiętam, jak się kraftuje. No jest. I teraz tak. Książeczka. Ups, a nie, bo ja diamentów nie wziąłem. Są idealnie 12. Teraz bierzemy książkę. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo. Jest enchanting. No i tu nawet chyba zrobiłem jakieś miejsce. Nie wiem, czy to na enchanting, czy nie, bo nie, nie tutaj. Tu. No ale mogę go tu postawić w sumie. Czemu nie? Tu będą biblioteczki najpewniej. I tutaj. I tu się będzie wchodziło. No i super. Drabinki by się tu przydało jakieś znaleźć. Kurczaki też są. O, są jajka.
Nie ma ani jednego kurczaka jeszcze nie. Jest. Jeszcze jedno. Bo ja zawsze myślałem, że to wystarczy, żeby jaja robiły kurczaki. Kurde. Ale jednak trzeba je karmić. I teraz no. Dobra. Idziemy po lawę. Naprawdę dzisiaj coś mnie tak nic nie mówię. Może mi w gardle zaschło. Napiję się i mi przyjdzie. Dobra. Idziemy po lawę. Zrobimy sobie niszczarkę. Niszczarkę. No, taki śmietnik. Tam będziemy wrzucać odpady. Wyłączyłem teksturpaka. No i już. No i teraz możemy iść zrobić sobie ten śmietnik. I jak zrobimy śmietnik, to no to możemy wyrzucić śmieci i będę mógł wreszcie zrobić jakiś magazyn. No i muszę upiec mięsko. Ale to na razie będę jadł tylko chlebek.
No, działa. No, w sumie ciężko, żeby nie działał. No, ale fajnie, że działa. Dobrze. I tu. No i gotowe. Teraz trzeba by było zrobić trapdora, bo jeszcze kiedyś tam wpadnę, znając mnie. Nie ma drewna. Dobra. Wezmę i utnę, bo w sumie po to mam siekierkę, a ja tylko nią biję. I miecz zrobiłem bez sensu. No chyba, że na walkę z mobami, no to miecz jest lepszym rozwiązaniem. W sensie z tymi złymi mobami. No to miecz jest lepszym rozwiązaniem. Bo jest szybszy i w ogóle. Dobra, wstaliśmy, trapdoor jest. I można by w sumie tutaj zrobić kolejny trapdoor. Jakbym kiedyś tam wpadł, to żebym przeleciał. I itemy będą się dalej spalały, ale jak ktoś tam wpadnie, to przeleci i wpadnie od razu w wodę, więc... Ale nie wiem, czy jest sens w ogóle coś takiego robić. Automatyczną farmę będę chciał zrobić. W sensie nie taką do końca, bo ja tego nie umiem robić aż tak bardzo zautomatyzowanej. Ale taką, że jak się wyleje wodę, no to wtedy wszystko jakby będzie no będzie się wylewała woda i ona będzie jakby całe te plony zbierać sama. Dalej, jest to krowa, dobra. Co ja chciałem? Enchanting jest. Dobra, zobaczmy, czy enchanty się już do czegoś nadają. Nie, tu. Czy enchanty się już do czegoś nadają tutaj, w tym enchantingu. Wydajność 1. No, wszystko wydajność 1. No dobra, no na początku możemy zrobić wydajność. W razie czego się potem zrobi kamień szlifierski. No i proszę bardzo. Nie ma bonusu. No ale no w sumie. Niezniszczalność czy wydajność? 9 obrażeń. Tylko czy jak dam wydajność, to będzie szybciej biło. Jak dam niezniszczalność, to niezniszczalność. 120 na 250 to jest 1496 na 1561. Czyli ledwo zużyty. A to już połowa zużyta. Dobra.
No to co, no to chyba tyle, bo na razie nic nie będę robił. Tylko czym by się tu teraz zająć? Nie wiem. Dobra, może pójdźmy do Netheru, sprawdzić, czy... W sumie to mogę spróbować pokopać netherite. W sumie chyba się nic nie stanie. Jedzenie, tak, jedzenie. Mam chleb, ale to nie wystarczy. A, już spałem w tym łóżku, więc nie muszę. A, mam już spalarkę, to mogę sobie powyrzucać to wszystko. Wiem, że mogę wyrzucić wszystkie naraz, ale to jest satysfakcjonujące. Dobrze. Sobie tu jeszcze... Można tu jeszcze płotki dorobić, żeby nie ginąć, ale to kiedy indziej. Dobra, nie będę się satysfakcjonował na razie. Na razie chcę tylko wyrzucić te rzeczy. Kwarcu też nie potrzebuję w sumie. No to tyle. Co ja jeszcze mam? A, mam słomę, mam snop siana, więc mogę już się amortyzować tym. Mięso jedno zostawię, żeby wszystko mi nie poleciało. Mieczyk mam zapasowy, nawet dwa w sumie, bo nie potrzebuję więcej. Jeszcze trochę rzeczy sobie pospalam, bo mnie to wkurza. Dobra. O, dirta widziałem, że jest dużo. To dobrze. To zabuduję tą dziurę taką wielką, co tu jest. No i super. Przypaliło się? 16 się przypaliło. Dobrze, no to dalej dużo. Dobra, no to idziemy do Netheru pokopać trochę netherite'u. No i widzimy się, jak znajdę coś ciekawego, nie wiem, jakąś twierdzę, basen albo na przykład netherite właśnie. No to cięcie. No, uznałem, że w sumie mogę na razie trochę expa zebrać, więc trochę pozbieram i wam to przyspieszę.
No, było blisko. Jo. Dobra, teraz ogarnąłem, że chyba nie wiem, gdzie jest portal. <clears throat> Dobra, spróbuję do niego przyjść. Jakbyście się zastanawiali, co to jest, to też nie wiem. To jest jakiś tekstur pack. Napiszcie, jeżeli chcecie, żebym wam podał, to wam podam. No taki tekstur pack jest netherowy i on coś takiego tutaj prezentuje. Nie wiem, co to jest. O, albo to. Nie wiem, takie. Jezu! No nieźle, dobra. Gdzie tu się wracało? O ja, no nie wiem. To musi się dać jakoś przejść. O, tu coś jest. O, dobra, dobra. Chyba tutaj byłem. Tak, i przyszedłem przez to. Dobra, dobra, pamiętam już. Przez to przeszedłem. Tam jest portal, dobra, uff. Już bym sobie zapomniał. Muszę sobie kordy zapisać. A, to jest kwarc. Chwila. Ja sobie muszę tu postawić do tyłu, żebym nie przeskakiwał portalu. Tylko żebym mógł do niego wskoczyć. No dobrze. W sumie to nic nie zabrałem, ale expa sporo było w tym netherze. Trochę poeksplorowałem. Znalazłem biom. No, powiedzmy, że było git. No, w tym odcinku zrobiliśmy dużo, w sumie, no, zrobiłem, ale no, posunąłem się do przodu. Są jakieś nowe rzeczy. Mamy farmę krów, mamy farmę nasion, pszenicy.
Enchanting jest, wioska jest znaleziona. No, trochę tego jest. Dobra, dzisiaj się z wami na łóżku pożegnam. No. No to dzięki wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się spodobał. I suba, jeżeli chcecie wiedzieć o nowych filmach. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. I cześć.